Eee, no więc zaczynam. Eee, Zostawcie lajka, subika i kolejny filmik. Lecimy. Z kolejnym filmem lecimy. Lajka i subika i... Bo jesteśmy szybciej rozwijać kanał w Polsce, więc jakiś miły komentarzyk będzie kolejna część z duo z Adim. Trzecia część już będzie. To jest druga. Bo już dzisiaj jedną wrzuciłem. Dobra, kałach. Niech mnie walą na dziurę, a co mnie to. Kałach. Nie, Adam leży, super.
Nie leżę.
Nie leżysz? Mamy szczęście.
No nie wiem. Nie mia...
Leżysz.
Ja miałem laga. Miałem laga.
Kto cię zabił? Ile jest tam typów?
Jakaś arełka słaba.
Jak to?
Arełka słaba. Weźmie ten. Chłopie.
Chodź.
Co ci wypadło?
Leczę. R P G. Chodź tu, nie ruszaj się.
Arełka, ona jest słaba, tylko że ja miałem laga i dała mi hita z pistoleta.
Lecz się, lecz się. Masz R P G, masz R P G, bo ty lepiej grasz z R P G.
Spokojnie. Dobra, to ty masz świetliki.
Dobra, <laughs> dzięki. Bierz macy.
Mam znowu z wami trójki już grałam.
Tak, za chwilę zagrasz.
Co?
Daj nam skończyć.
A Reden?
Dostała hita sto dwadzieścia dwa w łeb. Oh my god, arełka, arełka dostała.
No, arełka.
Ale mi dała bombę najpierw.
Nagrywasz?
No, nagrywam.
Cześć, brudki.
I to by, to będzie, to będzie.
Cześć, brudki.
Przeszukuj, przeszukuj, osłaniam cię.
A nie mnie osłaniasz.
No fajnie, mam biega, hello my friend.
Gdzie on jego kolega?
Nie ma kolegów na życie. Ala, zostaw to!
Cześć, brudki.
Przestań mówić tak do moich widzów.
Jebane.
<laughs> Ala!
<laughs> Z błędem.
No, mam nadzieję.
Zbrudki jebane.
<laughs> Ala! Kur... Korki wyszły! Tata! Korki! Korki poszły.
Nie gadaj.
Nie, dobra, gites. Dobra, esa.
Ala. Ja ci kurwa wyłączę cipkę, to nie będzie śmiesznie.
D, A,
I chyba ten film mi się nie nagrywa. Nie nagra się ten film chyba.
Co się stało?
Przez Ale, bo mi wyłączyła telewizor.
Co? P.
Mogło być, mogło być przez chwilę czarny ekran, ale... Ale już wróciliśmy po krótkiej przerwie. Mam nadzieję, że to się nagrywa. Bo jak nie, to ja to walę. Launchpad jest na stacji, od razu szybko na da na Prezent Park od razu dawaj. Nic.
Launchpad.
Na Prezent Park.
A czemu ty to palisz?
Strzelają.
Chłopy!
Słuchawkę? Mogę?
Kurde!
Ala!
Coś wrotki, coś wrotki, coś wrotki.
cztery H P! Zostaw to! cztery H P!
Ala, bo nie zagrasz!
Bo jak mam ci ten, kto ogląda ten film, to pamiętajcie, przypomnij parówę.
Nie, Ala, nie zagrasz! Ala, nie zagrasz! Ala, nie zagrasz!
Nie zagrasz.
Ala, nie zagrasz!
Nie zagrasz.
Zakładam!
Nie myślę.
Ja mam tu koronkę. Smutki. Dupki. Co pedał?
Chłopy.
No wiem. Co jest? Nie, no nie wiem, mój lag fajny. Kochany lag.
Dobry jest?
Fajne lagi. Nie, on jest słaby.
No właśnie widzę.
Tylko że ja mam laga. Jak ja mam laga, chłopie, to już nie moja. Kurwa. Boli mnie dupsko. Ej, może wyjdziemy po południu, jak nie będzie tak grzało.
No jak nie będzie tak, że o to widziałem oczywiście.
O.
Ale tu wchodzi na promujek. Ale wchodzi na promowanie kanału. Ale jak mi się, jak nie nagra mi się ten film, to wiesz, że nie, nie grasz z nami. Dobra, spas. Spas! Legendarny spas! Bierz, proszę, to dla ciebie.
Sorry.
Dziękuję. <laughs> Nie. Ej, ale nie, jak to się nie nagra, Ala, to naprawdę uduszę cię. Uduszę cię.
Tutaj! I legendarny twarz, proszę.
Skara, skara daj. Dobra.
Nie.
Dobra, spoko. Git. Ja nie mogę, legendarny spas. Chiladi.
Tak, wygrać.
Chiladi.
Wygrać musimy, tak, wiem.
Masz to wygrać.
Mhm.
Chodź tu. Lecimy lunchem do strefy.
Auto. Auto.
Nie wygląda botami debilu jebany.
Kurwa. Chodź, chodź. A luncha mam.
Jedna.
Lunch.
Owo!
Nie, nie! Daj mi nieprzeładowaną pompę, mordo.
Ale ja z niej nie używałem.
A właśnie i nie... I chłopie, on ma mało. Jakby co?
Ale jest dwójka.
Ale się uleczy. Dobra, on... uciekają! Zabuduj, nie wal do nich, nie wal. Zabuduj. Ja też mam luncha, spokojnie.
Jezu.
Jest! Spokojnie, nie martw się nim.
Mamy to!
Kurwiele. Chyba. Ta aurełka miała biało, no ale...
Arełka.
Jebany, pierdalaj.
Uważaj ci nie...
Której oni strony walą tak?
Nie wiem, z tamtej chyba. Z tamtej gdzieś. Gdzie o, obchodzę i walę im R P G na, na twarz.
Serio? Dałeś im?
Tu są.
Dostał dwa dziewięć, dwa osiem, dwa osiem, dwa osiem, biało! Biało!
Leci R P G.
Tamten. Tamten biało ma.
Który ma białe?
Ten tam w boksie. Ten, co, co zaznaczyłem.
Się tu leczy. Ucieka.
Też są. Bierz jakiś dobry lód, bierz lód.
Wiem, wiem. O kur! Jak? Nie wiem. Uważaj, bo to chłop jest bogiem snajperek.
Jaki oj!
No właśnie.